Cześć, ja jestem Revest, a to jest Heroes of Might and Magic 3. Jak sami widzicie, mój skład nieco się zmienił. Nieco poresetowałem wszystko. Mam nadzieję, że będzie gites teraz. Mam trochę więcej tych postaci. Trochę taki lekki burdel na kółkach, ale jest gites. Udało mi się zdobyć kilka nowych zaklęć. Tutaj gościu jeszcze jakiś pajac sobie wybiegł. Kilka nowych zaklęć. Nasz ziomek wygląda teraz, myślę, że idealnie. Nie wiem, co by tu mogło wpaść. Logistyka i by było zajebiście. Napierdzielamy to. Zwycięstwo. Elegancko. Odcinek Heroes 2. Anioł. Kapłani. Lub modlitwa. Anioł. Lądowanie potwierdziło wszystkie plotki. Zajmij wszystkie miasta wroga i pokonaj armię. Twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyżej 12 poziom doświadczenia, ale 8 najsilniejszych przejdzie do końcowego scenariusza tej kampanii.
Przemieszczając się w kierunku stolicy, napotkaliśmy grupę wieśniaków mówiących o Fairfeather, mieście leżącym na północy. Pomimo otoczenia, oparło się ono podobno inwazji sił nigańskich. Pogłoski te nie są sprawdzone, ale wieśniacy twierdzą, iż anioły roztoczyły opiekę nad miastem. Te anioły były już wcześniej widywane w Rafii. Podczas najazdu Krigan niektóre raporty mówiły o skrzydlatych stworzeniach masakrujących samodzielnie duże oddziały sił wroga. No cóż, albo anioły powróciły, albo nigdy nas nie opuściły. Nie wiemy, jak długo Fairfeather będzie w stanie opierać się wrogom, ale jeżeli miasto upadnie, stracimy potencjalnego sprzymierzeńca.
No i mamy kolejną ten. Musimy dotrzeć do Fairfeather przed siłami Nigonu i Eofolu. Jeśli zaproponujemy im nasze wsparcie, powinniśmy zdołać przekonać anioły, aby pomogły nam w walce o Erafię. Musimy zabezpieczyć okoliczne tereny, zanim ruszymy dalej na Stidwick. No i dobrze, mamy kolejny, że tak powiem, rozdział. Kolejną kampanię. Oczywiście tutaj wszystko pięknie bierzemy. Doświadczonko, tak, zgodzę się na to, żebyśmy mieli anioły. To mój zbuntowany anioł, o, o, mama nie przepada za nią, o, o, bo to mój zbuntowany anioł. Po co ci kapusta, kiedy takie usta mówią twoje imię? Taka seniorita, że ja nie mam pytań i to minie, minie. Dobra, sorry, już nie śpiewam. <laughs> Dobra, nie możemy nie mieć zamku, bo inaczej przegramy grę. Dlatego tam ruszamy sobie wprost na zamek. Są tam aniołki. Aniołki! Tak, zgodzę się na to i pokonajmy tutaj tych aniołów. Magia powietrza. Mamy który poziom? 8. Krzysztofem. Panie Krzysztofie, panie Krzysztofie, panie Krzysztofie. Dobra, zbieramy sobie. Tutaj mamy nasz nowy zamek. No i od razu mamy tutaj aniołka do zrekrutowania sobie. Więc tak, idziemy po aniołka. Idziemy zabić archanioła, albo dołączył do nas. Wow, ale zajebiście. Stań, powiedz, nie jestem sam. I pięknie zbieraj mi tu skrzynki z ilością golda moje, bo chcę golda mieć. I musimy się trochę streszczać, bo nasi przeciwnicy to tutaj nie są zbytnio fajni. Atakują nas z dwóch stron, także no musimy ruszyć dupę po prostu. Spinaj dupę i tyle. Podnieś golda. Dawaj Ford. Ford Focus. Stoicki obserwator. Co to było? Wow. Artefakt. Ale artefakt, kurde. Nie, nie finanse, kurde. Tylko nie dawajcie jej takich gówna. Plezy. Pleży, no. Na razie to się błądzimy jak gówno w stodole. Już jest jeden jakiś ziomualt, który chce mi zrobić kuku w kakałko. Strażnica. Recruitation.
<coughs> Sorry. Dobra, plus do obrony, zawsze się przyda. Te statystyki są akurat stałe, więc fajnie. Uj, ileś ich... Właśnie, to jest właśnie ten poziom, w którym nasrane jest ich jak cholera. Nie lubię tej kampanii. Akurat za to. Daj go tutaj. Zdobądźmy sobie ten artefakt, będzie nam łatwiej. Wiecie co, nie wiem co z tym Archaniołem tutaj, czy do nas dołączy, czy nie. Turlaj się. Dobra, staniemy sobie tędy, żeby wyrekrutować anioły. Jesteś moim aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie. Będę zawsze obok ciebie. Sorry. Mówiłem, że mi odwala. Mnie nie słuchaliście. A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Co ja właśnie zrobiłem? Nie wiem, co ja właśnie odwaliłem. Klikłem jakiś przycisk na klawiaturze. Sorry. Sracatella? Elegancko. <clears throat> Nieodwiedzone, no to odwiedź. Dawaj Minotaura.
Nie mam pieniędzy, a pieniądze by mi się przydały. Kuźnia. Zbieraj. Odsuń mu się. Ty leć sobie tu. Poczekajmy, co zrobi wróg. Podblokowywał mi kopalnię. Dla mnie spoko. A ja będę twym Chrystianem. Dobra, zobaczymy, co on zrobi w ogóle. Wow! Halo! Gdzie? <laughs> To jest takie wspaniałe zaklęcie. Gdzie? Kajzer leziesz. To jest naprawdę bardzo super zaklęcie, nie? Nie wiem, odwiedź sobie pajaca. Pieniążki. Pieniążki, pieniążki. Daj pieniąża. Daj pieniążora. Zobaczymy, jak szybko pójdą. I tak im zabiorę te artefakty. Niech sobie zbierają z mapy. Pomogą mi to zbierać. Gamonie. <coughs> Kurna, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Zbiorę tutaj to, bo... <coughs> Sorry, potrzebujemy złota. <coughs> Złota. Nie. Cycatella. Cycatatella. A niech sobie zbierają, ja i tak to im odbiorę. Wykorzystam ich. Półseksualnie. Płatnerstwo, elegancko. To jest fajny artefakt. Jak będę go miał, to będę kozakiem.
Nawigację sobie odbierz. Nawiguj, nawiguj, nawiguj. Prawo, lewo, prawo, lewo. Za rondem skręć w lewo. Ty chamie. Dobra, elegancko. Zdech. Dawaj łucznictwo. Pojedź pajaca. I co, teraz pierdzielasz, co? Kurde bela, widzieliście jaki cwaniak. A widzieliście, skacze do mnie, a potem uciekło. Niedobrze. Tak się nie robi, mój kolego. Czy zabrał mnie tego? Laboratorium tutaj. Proszę to oddać. Do prawowitego właściciela tych ziem. Co to są za buty w ogóle? Co to są za buty odporności? Ten artefakt, kiedy jest noszony, zwiększa odporność bohatera na magię o 15%. Wow! Fajnie. Magic Resist. Magic Resistant. Ulepszamy, ulepszamy. Kapitol. Kapitole, kapitole, ja pitole, ja pitole. Ty, a może on mi to odblokuje, ty. Poczekajmy. No, pewnie, że mi to odblokował. To wejście. Ty, ja pitole, ja pitole, uciekaj. <clears throat> Ty, wywłók, lecisz tutaj. <clears throat> Wiem, ja specyficznie gram. Już, jakby ktoś nie zauważył. To mi weź. W to mi graj. Elegancko. Ale możemy latać.
O ty... Edric! O kurde. Coś jestem w stanie zrobić? Dupa. Uciekaj. Masz pierdziel. Co to za straty? Ty, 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 ty. Spowolnienie. Zanim dojdziesz, to ja cię wystrzelam, gościu. Dawaj. Śmieszny człowieczku. Nawet nie wiesz, co zrobiłeś. <laughs> Nawet nie wiesz, co zrobiłeś, kogo zaatakowałeś. Śmieszny człowieczku. A wiecie, że jak pozbieram sobie jeszcze statystyki, to będę jeszcze mocniejszy. <laughs> Zium. A tych sobie mogę tracić. Ha! Ten tchórz ucieka. <laughs> Pajac. <laughs> Co tam, Frecia? Wszystko dobrze? Wieżę gryfów. Podoba mi się to. Podoba mi się. Oglądam z rodziną i się śmiejemy. Jakim jesteś dzbanem. <laughs> Sayonara.
Strzelca.
Wiem. Kociołki.
Przemień strzelców za najeźdźców.
Hmm?
Przemień strzelców za najeźdźców.
Jakby coś tak, Fredka też grała. Heroesy. <clears throat> Dobra, i lecimy. Mamy teraz latanie. Latanie na śniadanie, latanie na śniadanie. Czy tutaj są jeszcze jakieś statystyki do zebrania? Nie ma. <clears throat> Lecimy. Dobry. Zostałem Wiolkę? Jedit. Ciekawa, bardzo fajna postać z lochów. Naprawdę fajna. Ile artefaktów? To jest to wszystko, co pozbierałeś, ty kurde chamie, ty. I teraz jedną postacią czyszczonko. O nie, to ten gajowy leci. Dawaj, pojedziesz go? O nie, ty nie pojedziesz go, uciekaj. Jakby coś, jak uciekniecie, to możecie kupić postać tutaj. Bardzo prosto. Elegancko. Hej, co teraz? Dalej taki cwany? Dalej kogucik? Firma Kogucik, spierdzielił jucik. <clears throat> Nie atakuj, bo już mamy. Ja to tak widzowie przedłużam ze względu na to, że chciałbym sobie dokoksić jak najbardziej moje statystyki, nie? To było statystyki statystyk. Bóg statystyk, ojciec statystyk. Gildię magów mogę sobie kupić. <clears throat> Ona nie miała księgi zaklęć? Dziwne. <clears throat> Kurde, a tutaj są dwie zamki, Lochy i Inferno. Inferno to takie piekło po prostu, no. <clears throat> Piekło w dupala po ostrym kebabie, o. Gościu, nie denerwuj mnie. Podstawowa magia ziemi, mistrz magii wody. Elegancko. To mi się podoba. I to mi się podoba! Tak mogę grać. Jako że mam podstawowe magię ziemi, to mogę się przenosić, ale tylko w dane miejsce. Niestety nie mogę do danego zamku.
Dobra, już widzę gdzie i jak powinienem iść. <clears throat> Weź jakiś inferno rozbuduj, mordo. Co mówisz?
Twierdza jest fajnym zamkiem na branie.
Tak, ale tu w tej kampanii twierdzy akurat nie ma. W tych lochach też coś tam zbuduj. Legowisko Manticore. A dobra. W sumie mogłem sobie tę wieżę zbudować z magii, dopiero pójść. A dobra. <clears throat> Człowiek mądry po szkodzie, jak to mówią. Przeklęty pałac. Diaboły. Zobaczmy, co tutaj ma ten gejuszek. Pokonany bez strat i od dupki strony. <clears throat> Naprawdę? Przegrałem? Ten gościu nie ma za dobrych statystyk. <clears throat> O, dziękuję, Freciu. A masełka dodasz? Dobra. <clears throat> Wiecie, mamy tutaj nierozbudowaną postać, więc mogę zdechnąć od razu. On tam jakieś statystyki już ma. My za to nie mamy żadnej. Ty, dobrze idzie w ogóle, nie? <laughs> Dawaj Manticore.
Manticora duża ma HP. Co?
Widziałeś to?
Podskoczyło. Przegram, ale przynajmniej odbiorę może Manticorę. Dawaj. <laughs> Manticory już nie masz, gościu. <laughs> Elegancko. Chociaż nie, żebym był dumny z tego, że przegrałem, ale no. Śmiesznie, że gościu próbował. I że próbuje. Szapoba mu za to. Będziesz tak latał i mnie denerwował? I patrzał się jak sroka w gnat? Chodź tutaj. Dobra. Dobra, Baśka, pojedź ich. Dobrze, Baśka. Brązowy przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani. Odnosisz zwycięstwo. Kampania. Kolejne. Kuklejne odcinki. Takie kukuldowe są. Wygraj, musisz zlokalizować i oflagować wszystkie 7 wież gryfów. Tarcza lwiej odwagi, bezdenna sakwa złota. Złoty łuk.
Musisz się tym zająć w kolejnym odcinku, nie?
Tak, bezdenna sakwa złota czy złoty łuk? Złoty łuk.
Każdego roku gryfy z całego świata migrują na gryfie klify. Armia króla Griffinhearta jako pierwsza ujarzmiła gryfy i wytrenowała je do udziału w bitwach. Dowodząc tymi wielkimi bestiami, król Griffinheart połączył rozrzucone kolonie ludzkie i stworzył królestwo Erathii. Król wiedział, że gryfy są kluczem do wygrania każdej bitwy. Gryfy są nam niezbędne, aby zabezpieczyć okolice Stidwick.
Okej. To co? Tym rozdziałem zaczniemy odcinek kolejny. SDDSD. Także dzięki wam za oglądanie tego, trzymajcie się i do usłyszenia już w kolejnym. Bye!